Serio, ja? Dlaczego ja? Dobra, idź pierwszy, Nicole. A, nie we mnie gaz! No kompletnie mnie oślepił. Prawie zginąłem przez niego. Swoich, co gaz? Swoich! Wiem, że tu ktoś był. Dobra, nie ma.
It's too quiet. Where the hell did they go?
Well, they're probably regrouping, trying to cut us off somewhere up ahead.
Właśnie.
Stay sharp.
Spoko. A gdzie jest Price? Zgubiłem Price, a tu jesteś. Idź pierwszy, ja za tobą chodzę, bo się później gubię. O, może Inter będzie. O, jest. Szczerze to nigdy nie pozbierałem ich do końca. Nawet chyba 15 nie wiem, zbieram nawet 10. O nie, psy! O. Fu, ratowałem ci życie, Nikolaj. Podziękowałbyś przynajmniej. Tak, granaty macie. Ja potrafię jeszcze kuknąć je. No tak, ale oczywiście wszystko przeżyli. Jest tu ktoś? O. Giń. Podoba mi się to w tej grze, że tak często są zapisy. No tak jak w poprzedniej misji widzieliśmy, 3 razy zginąłem. Z czego nie jestem dumny, ale się zdarza czasem. A, to zły! Ajajaj, a skąd oni się wzięli? Tu. A, granat kolejny, no i znowu pieski.
Wypuszczą pieski. Powiedzą, że ciężej zabić. No takiego pieska no, nie fajnie się zabije. No ale trudno. Dobrze, że to nie husky, bo husky by zrobił ładne oczy. I po prostu by cię zjadł. Każdego zjadł, mnie i ich.
Hold on, the helicopter's back.
Taki... A, to zaraz wybuchnie.
It doesn't look like they know where we are. Let's keep it that way. All right, let's press on. Move.
Znowu trzeba być cicho.
Hold up. Sentries on the bridge up ahead.
Sentries? Że takie działka?
Stay out of the spotlight.
Spoko, spróbuję.
Let's move, but stay low.
Stay low, no. Znowu wszyscy cicho. Jak oni nas nie słyszą, co oni głusi? Idę, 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 nie zobaczą. Gdzie teraz? No, Price, twoja decyzja.
We're compromised! Open fire!
Kto się pojawił? Kto się ujawnił, no? Mielibyśmy spokój, spokojnie byśmy sobie przeszli. A tak to nie, trzeba ich zabijać.
Watch out for the helicopter!
O, jeszcze helikopter. No trafcie go, przecież jak naboje mogą nie przebić drewna? To jest już dziwne. Uczyli mnie na początku, że przebije cienkie drewno, a to jest cienkie drewno.
Idziemy dalej. Czasami dobrze jest się tak wyżyć na nich. Jak ma się zły dzień. Bierzesz, tylko strzelasz i dobijasz go. Błagam, nie wybuchnij przy mnie. Dziękuję. O, właśnie tak. W FIFA też się można wyżyć. Bierze się Barcelonę przeciwko jakiemuś słabemu zespołowi i 10 goli strzela. Dobry sposób, żeby się odstresować. Nie zobaczył mnie chyba heli. To gaz jest. Idę za kapitana. Ile ich jeszcze tu będzie? Strzelam i strzelam, nie kończy mi się amunicja na szczęście. Ale jeśli takimi dosyć dużymi grupami będą przychodzić, no to w końcu się skończy. Widziałem coś.
That helicopter's making another pass. Find some overhead cover.
Aj, aj, aj. Dobra. Chick. No mogę iść tam. Drzewo. Wolę budynek od drzewa jednak. Jest tu ktoś? O, jeszcze. Nie widziałem nikogo, ale będę strzelał. Lepiej za dużo wystrzelić niż za mało. Jak w tym filmie Zombieland. Zawsze trzeba dwa razy, żeby być pewny. Strzelić. No. Przesuwamy się dalej. O, bunkier. O tak. Teraz to się czuję jak na wojnie.
Strzelają do mnie. Dobra, ten chyba trafiony. Ten też, ten też. Chyba nie żyją.
Captain Price, we've got Stinger missiles in the barn. So, grab a Stinger and take out that chopper. Move!
Jej, w końcu jakaś zabawka. Gdzie ten czop? Dobra. Trafię, trafię, trafię.
Bloody hell! He's popping flares! This won't be easy. So, grab another Stinger and fire again. Let's put him to the test!
Dobra, spróbuję. Teraz się uda. Gdzie on jest? Dobra, poczekaj, aż przyleci. Nie będę ryzykował. O, jest. 2, 3, 4. I no nie no. Jeszcze raz. A chyba jedno.
Bloody nice shooting this, Soap.
Dzięki. Uczyłem się.
Good work, Soap. Everyone on me. Let's move out.
Gdzie teraz idziemy? Bo nie zajarzyłem. Aha, tutaj.
Bravo 6, be advised that AC-130 is entering your airspace at this time. Out.
Dzięki, tylko przeszliśmy już właśnie całą wojnę.
Bravo 6, this is Warhammer standing by. Heard you could use some help down there. Call the shot.
Warhammer, fire mission, danger close.
No tak, ale na tego czołga się przyda.
Enemy armor and infantry, 100 meters to the southwest of our location. Over.
Copy. Coming down.
Ouu! Oj, oj! Ty zginiesz nie od AC-130. Ty zginiesz ode mnie.
Oh, that's bloody outrageous, mate!
<laughs> Mnie też się podoba. Teraz my im fajerwerki. Jak on jeszcze przeżył?
Bravo 6 will cover you all the way to the extraction zone.
Robimy.
You better get moving.
Roger that, Warhammer. We're moving now. Out. Come on, let's go.
Wildfire, we are moving up the road towards the tower.